Moi drodzy, mam konkretny cel na to kazanie. Każdy z nas cierpi na jakąś ślepotę. Każdy z nas coś ma. Natomiast coś, co dla mnie jest celem na dzisiaj, to jest to, żebyśmy z wewnątrz naszej ślepoty usłyszeli to, co się wydarzyło, to, co usłyszał ten ślepiec, o którym jest mowa w Ewangelii. Czyli żebyśmy usłyszeli to zawołanie, że Jezus przechodzi, że jest blisko, że przechodzi Jezus, Syn Dawida, Bóg, który się nad człowiekiem lituje, że jest blisko. I pierwsza rzecz. Chcę Ci powiedzieć, że Jezus jest blisko Ciebie. Nie? Jezus, Jego imię oznacza, że Pan jest zbawieniem. Nie wiem, czy słyszałeś taki moment, że kiedyś dużo ludzi za Nim poszło. On nauczał, zrobiło się późno. Ludzie nie wiedzieli, nie mieli ogarniętego, nie, nie mieli ogarniętej kwestii jedzenia. I On nie tylko, że ich nakarmił, nie tylko, że rozmnożył chleb, ale coś, co było najważniejsze, to był ten moment, że On dobrze wiedział, co się u nich dzieje. Dobrze wiedział, znał ich zmartwienia. Wiedział, co im siedzi w sercu, wiedział, co im siedzi w głowie. Znał ich troski. Znał też, znał też ten strach ludzi, którzy nie wiedzieli, czy mają na tyle siły, żeby wrócić do domu. I rozmnożył chleb, żeby ich nakarmić. On jest naszym zbawieniem. Nie wiem, czy słyszałeś, jak kiedyś szedł z przyjaciółmi, rozmawiali i nagle z przeciwka wyszedł kondukt pogrzebowy. Byli, byli tam żałobnicy, była płacząca matka, lamentująca nad ciałem syna. Dobrze wiedział, co się działo w tych sercach, u tych ludzi, u niej, u tej kobiety, która została już sama, bo była wdową. Widział, że śmierć dosięgła nie tylko ciała, nie tylko tego młodego człowieka, ale ta śmierć zaczęła się wdzierać do wszystkich, którzy tam byli. Zaczęła im odbierać nadzieję, zabijać ich ducha. I wtedy on podchodzi do tego trupa i przełamując wszelkie najświętsze zakazy, dotyka. Dotyka tego trupa, żeby wrócić życie. On jest naszym zbawieniem. Nie wiem, czy słyszałeś o tym, jak kiedyś sam na sam rozmawiał z jedną kobietą. Taką kobietą, która żyła w jakiejś patchworkowej rodzinie, tam już się wszystko nie zgadzało. Kolejny facet, nie wiadomo z kim jest aktualnie, wszyscy ją przekreślili. Nikt się po niej nie spodziewał nic dobrego.
A on, a on zobaczył jej serce. Zobaczył jej żebranie o miłość, o uwagę i ją od tego uwolnił. Od tego, co ją prześladowało, bo On jest jej zbawieniem, On jest naszym zbawieniem. I dzisiaj Jezus, Bóg, który jest zbawieniem, jest blisko ciebie. Przechodzi tuż obok. Pomimo twojego głodu, przed którym może nie wiesz już jak uciekać, pomimo tej śmierci, która masz wrażenie, w której masz wrażenie, że siedzisz od dawna, bo masz poczucie, że jesteś martwa, pomimo twego żebrania o uwagę, o miłość, On przechodzi, jest blisko. On zna to wszystko, co się w tobie dzieje. I On wie, że jest twoim jedynym zbawieniem. Od głodu, od śmierci, od beznadziei. Czy podejdziesz do Niego, czy zawołasz? Czy Go zawołasz? Drugie, to chcę powiedzieć o tym, że On jest synem Dawida, czyli jest królem pasterzem. Jest królem, jest kapłanem, jest prorokiem. On jest królem, On jest władcą, największym z narodzonych z niewiasty. Jest władcą mocnym. Przed nim drżą niebiosa, drżą demony, drży piekło. Przed nim klęka wszystko. Ale to nie jest taki władca, który by ogłaszał wielką wojnę i obmyślał plany zniszczenia człowieka. On jest takim władcą, ale jego wojsko, te anielskie zastępy, ono nie jest z tego świata. Bo on jest władcą, to znaczy, że za, twój, za swój dwór, za swoich poddanych oddaje swoje życie. Im bardziej do niego należysz, tym bardziej jesteś bezpieczny. On jest kapłanem, czyli jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a człowiekiem. Nie ma innego. Między Stworzycielem a stworzeniem jest wielka przepaść. Między Bogiem a człowiekiem jest wielki dystans. Tylko że w Jezusie ta największa z przepaści, ten największy dystans zostaje zasypany. W Jezusie nie ma już dystansu między Bogiem a człowiekiem. Ta odległość jest tak mała, że możemy powiedzieć, że Jezus jest i Bogiem, i człowiekiem. Tam nie ma, nic ich nie dzieli między sobą. Nic ich nie rozłącza. Więc im bliżej jesteś Niego, im bliżej jesteś Jezusa, tym jesteś bliżej Boga. On jest prorokiem, więc On jest w stanie ci objawić Słowo Boże. On jest prorokiem w stopniu najwyższym, do tego stopnia, że każdy jego czyn, każde jego słowo, każdy jego oddech oznajmia nam Boże plany. Więc On nam oznajmia wielkie Boże dzieła. Im bardziej Go poznajesz, im bardziej poznajesz Jezusa, tym bardziej znasz Boga. On jest synem Dawida, jest władcą, jest pośrednikiem, jest Słowem Bożym. Czy do Niego zawołasz? Czy chcesz do Niego zawołać?
On jest litościwy, więc gdy się zgubisz, to On rusza, żeby ciebie odnaleźć. To nie jest tak, że ty już odszedłeś za daleko, że zgrzeszyłeś za bardzo, że On już o ciebie nie będzie walczyć, bo się tobą rozczarował. To nie jest tak, że straciłeś swoją godność, że twoje życie już nie ma sensu, że bo straciłeś swoje powołanie, bo zacząłeś żyć zupełnie niezgodnie z tym, do czego jesteś zaproszony. On jest litościwy, nigdy z ciebie nie rezygnuje i ciągle będzie o ciebie walczyć. Gdy nie możesz w życiu ruszyć, bo ludzie zadali ci wiele cierpienia. Masz wrażenie, że przez błędy twoich rodziców, przez odrzucenie, przez alkoholizm, przez cokolwiek, yy, przez odrzucenie, którego dostałeś też od tych, którego doświadczyłeś od tych, którym kochały, których kochałeś. I masz wrażenie, że twoje życie już nie ma sensu. To On jest litościwy, więc On każdą twoją ranę opatruje. Słyszał każde słowo, które tobie zadawało ranę. Kiedy doznawał, kiedy były te sytuacje, które masz poczucie, że brukały twoją godność, On był razem z tobą, żeby one ciebie nie zmiażdżyły. Nigdy cię nie opuścił, bo w Nim jest twoje uzdrowienie. Kiedy masz wrażenie, że twoje życie się już zatrzymało, bo inwestowałeś w wiele rzeczy, takie, które ci obiecywały jakieś szczęście, chociażby namiastkę radości. Ale dzisiaj patrzysz na siebie, patrzysz na swoje życie i tak jakby masz poczucie, że masz wszystko, ale nie masz szczęścia. Niby masz wszystko, co jest konieczne do tego, by być szczęśliwym, ale jednak nie jesteś szczęśliwy. Może masz takie poczucie, że nie jesteś daleko, ale jesteś pogubiony. To On jest litościwy. On nie ustaje, żeby cię odnaleźć. Żeby ci pokazać radość przebywania blisko, bo w Nim jest sens twojego życia. On, Jezus, Syn Dawida, Bóg litościwy, On przechodzi. Jest blisko ciebie. Czy do Niego zawołasz?